12 grudzień, degustacyjny kalendarz adwentowy whisky. Sprawdzamy, co mamy na 12 grudzień. O, jest Black Bottle Blended Scotch Whisky. Idziemy degustować dym. Witamy ponownie na świątecznej degustacji. 12 grudzień, czyli jak dobrze liczę, a mogę liczyć źle, to jest połowa czasu grudnia do Wielkanocy.
Tak. Macie matematykę.
No i na połowę, na półmetek mamy bardzo fajną propozycję. Nazywa się to Black Bottle Blended Scotch Whisky. To o tyle ciekawy trunek, że ma w sobie połączenie single maltów z Highlandsu i dymnych torfowych whisky z Islay. Więc bardzo fajna, ciekawie się zapowiadający trunek. Receptura jest dość stara, bo tutaj piszą 1879 obecnie. Whisky jest w portfolio destylarni z Islay, więc trzeba wierzyć, że będzie to dobry trunek. A fajnie, bo kosztuje to około stówki za normalną butelkę, a dymna whisky z Islay za stówkę to brzmi fajnie. Otwieramy. Zobaczymy, czy faktycznie ten torf palony będzie w niej dominował, czy w ogóle był wyczuwalny. No jestem ciekawy, jak to się zaprezentuje. Nie wącham jeszcze, chociaż już chciałem butelkę powąchać. Tam jest. Może zakonkurować na przykład z Glenfidichem, Fire and Crane albo z Ardbegiem. Zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Więc widzę już mocno karamelizowany kolorek, taki bardzo brązowy, bardzo bursztynowy. Sprawdzamy, nie?
Mhm.
Bardzo, bardzo delikatnie, ale gdzieś tam ten torf się przebija, czyli taki,
No nie, nie takie delikatnie, bardzo czuć.
no, tam takie, że minimalistycznie, ale ważne, że jest, nie?
Ale tak fajnie, właśnie tak akurat, że nie przeważa, nie?
No, poczekaj, pokręćmy.
Tak fajnie.
No dla początkujących naprawdę bardzo fajnie.
No takie, powiem wam, że tak akurat taki zapach, bo aż tak nie bije, nie? Tym dymem.
Nie zniechęca, bo często ten dla kogoś, kto pierwszy raz ma do czynienia z torfową whisky, no jest to takie mocno odpychające, bo nie każdy wędzonki lubi. Ja na przykład nie lubię, ale whisky to jest atrakcyjne.
A jak?
Dobra, im dłużej się ten zapach ulatnia, no bo trzeba mu trochę dać czasu, to faktycznie bardziej ten dym czuć, więc jest fajne, jest wędzonka.
Ale wiecie co, ja tylko to czuję. Nie czuję żadnego miodu, żadnych kwiatów, żadnych cytrusów.
Znaczy tak, bo zapachy dymu bardzo mocno dominują w każdym
No, jest jednolicie. Ogólnie co wącham, to jest to samo.
whisky.
Nie czuję dodatkowej wanilii czy coś.
No taka wędzona śliwka, powiedzmy.
Tak, no.
No i jest to taka typowa, powiedzmy, whisky wyższej półki, może tańsza, ale whisky torfowa z Islay. Liczy, więc próbujemy, zobaczymy, co jest w smaku.
No dobra. Zdróweczko.
Smaku już jest słodycz na dzień dobry.
Jest, no.
Taki karmel, miód.
Miodek taki, tak. No często jest miodek, no to są najbardziej takie podstawowe tak naprawdę odczucia, nie?
Jest miód. Jakieś takie kandyzowane owoce, takie no w syropie.
No.
Lekka oleistość jest, się rozchodzi fajnie po ustach. I finish dymny, więc jest atrakcyjne, ciekawe.
No, takie, ale takie przyjemne. Tak, że nie jest ciężkie, nie jest też za lekkie, takie jest bardzo fajnie wyważone.
Trochę kwaśnych owoców typu wiśnie, coś takiego gdzieś też wchodzi, taki kwasek. Nie czuć mocno alkoholu, tak w ogóle bym powiedział, nie ma pieprzności.
Ja tak myślę.
No ten taki kwas na środku języka, nie? To gdzieś tam jak wlejesz sobie troszkę więcej, to czujesz. Dym szybko znika, to trzeba przyznać, że trochę zawód. Lubię, jak to zostaje. Jak ktoś chce budżetowo, to myślę, że fajnie. Jak ktoś lubi tego typu whisky, to myślę, że warto dopłacić dwa razy tyle za już coś lepszego. Ale jako taki
Bardzo przyjemne.
wstęp do krainy dymnych alkoholi, myślę, że fajna propozycja.
Tak, myślę, że nawet osoby, które tak się nie lubują w takich jakby degustacjach, to jak najbardziej to jest fajne na początek.
Albo jeszcze nie znają. Tak, warto mieć.
Delikatne, fajnie ten torf tak czuć, ale tak naprawdę delikatnie. No.
Warto mieć, bo nie ma co ukrywać, na pewno większość z nas, większość z Was będzie w domu częstowała znajomych, którzy nie mają na co dzień do czynienia z dymnymi whisky i jakbyśmy postawili im Ardbega na pierwsze spotkanie, no to po jednym łyku oni by odstawili kieliszek i już więcej nie pili, tak?
No.
A to będzie taką ciekawostką, która no, nie zabije nowicjuszy, a pozwoli im poznać coś nietypowego, czym jest zdecydowanie whisky torfowa, palona, dymna.
Jakie są różnorodne po prostu, nie? Bo nie każda, jak to mam, tam przeważnie mówię, nie każda whisky trąci.
Więc Więc dla gości, żeby pokazać coś nietypowego, jak najbardziej fajnie mieć to u siebie w barku, a nie trzeba wydawać 50 zł na przykład za butelkę.
Trzeba wypić dobrą.
No i będzie to na pewno zdecydowanie bardziej pijalne. Więc wieczór z taką lekko dymną whisky zrobić też jest to fajne.
No też jest przyjemne po prostu. Takie na ten wieczór.
Tak, no bo tutaj też warto zauważyć, że nawet jak mamy w barku, czy to Ardbega, czy teraz Glenfiddicha, Fire Crane, to polewamy sobie jeden, dwa kieliszki na wieczór i to już wystarczy tego dymu, bo jest takie przesycenie.
No jeden.
A taką whisky można by się delektować cały wieczór, więc jest to zawsze takie urozmaicenie.
Jeden max. Nie. Nie, na cały wieczór też by u mnie na przykład to nie przeszło.
Tak, tak.
Ale no jeden jak najbardziej przyjemnie, coś takiego innego.
Tak, ale jest to zdecydowanie ciekawe, interesujące przeżycie.
No.
No chyba najbardziej delikatne spotkanie z dymem torfowym, jakie piłem, więc
Tak, bardzo przyjemne.
też fajnie mieć takie coś jako uzupełnienie kolekcji, jeżeli nie chcemy bardzo mocno pędzić podczas picia, tylko trochę tego poczuć. Będzie fajnie.
I co, byś ogólnie preferował takie coś mieć w barku?
Tak, tak. Chciałbym mieć takie coś w barku, na przykład, żeby komuś pokazać, jak smakuje whisky torfowa, jak pachnie whisky torfowa przede wszystkim. A żeby nie zrazić tego kogoś ciężkością picia. No i też jako uzupełnienie na dokończenie wieczoru. Polać sobie jeden, dwa kieliszek czegoś mocnego, jeżeli chodzi o dymne aromaty, a dokończyć takim też jak najbardziej fajne przeżycie. Jak najbardziej na tak, szukajcie Black Bottle Blended Scotch Whisky. Na początku widzieliście z bliska, więc zróbcie sobie screena, szukajcie w sklepach.
Tak, ale ciekawa, naprawdę ciekawa.
No sprawdzałem 100, 110 zł za dużą butelkę, może gdzieś na promocjach będzie taniej, więc tak najbardziej warto, więc w takiej cenie. Dobre przeżycie, smaczne,
No, na pewno jest przyjemne. Osobiście też bym to
dym to dym. Więc my na pewno się to zaopatrzymy w najbliższej okazji. Jak gdzieś znajdziemy, bo to też nie jest takie łatwe stacjonarnie do dostania, jak już gdzieś widziałem.
Ledwo tą próbkę dostaliśmy tak naprawdę.
No.
Także trzeba szukać. Albo jest w internecie.
Takich rarytasów tanich trzeba szukać. Często są z górnej półki whisky, potem są gdzieś indziej. A takie ciekawostki, ale tańsze, to trzeba się naszukać i koszcie. Bo naprawdę warto mieć w swojej kolekcji. Czy na święta, czy nie na święta.
No to co? Na połowę?
Połowa miesiąca do świąt.
Połowa miesiąca do świąt, połowa do świąt.
Lajkujcie, subskrybujcie.
Zapraszamy.
Pochwalcie się, jak znajdziecie gdzieś duży trunek, chcecie dużą butelkę, dajcie znać gdzie, też sobie kupimy. Jak my znajdziemy, też się pochwalimy. My jesteśmy z wami szczerzy.
Sprzedamy lokalizację.
Tak jest. Powiedzcie, że wesołych świąt, coraz bliżej święta.
Tak.